Witam w kolejnym odcinku Zagrajmy w Call of Duty. Jesteśmy w trakcie chyba drugiej misji. Ale nic więcej nie powiem, bo się nie orientuję sam za bardzo. Gość leży i mnie strzela do mnie. Jacy ci Niemcy zwinni, oni tam po murze skaczą w ogóle. Tam ktoś jest? Dobra, nie ma go. Tutaj jest menda, co mnie wcześniej zabiła. No właśnie, już ten moment tutaj, co jest, już w poprzednim odcinku był, tylko że się skończył niezbyt fajnie. Kogoś zabić? Dobra, gdzie są przeciwnicy? Panowie, bo ja nikogo nie widzę. Tutaj gdzieś strzelają. A tam siedzi. Przytulasek. Uciekamy. Wow. To żebym się wpakował. Mogę jakoś tego czołga unieruchomić? Może nie mam granatów, no. Przydałoby się go gdzieś strzelić, tylko gdzie? Dobra, czyli wyraźna wskazówka, żebym poszedł po coś mocniejszego. Tylko gdzie ja to znajdę? Na razie sobie to przeładuję. Chwila, chwila. Tam była, tam jest za daleko. Może tu coś będzie? Jakieś taka bazuka. Albo wyrzutnia rakiet. Dobra, na razie muszę tu uciec. Tak, żeby mnie czołgiści nie zauważyli. Aha, dobra, pamiętam tą misję, bo właśnie to w szkole sobie grałem w to. Zapiszemy. Tak. No dobra, nie to. Tutaj nam przywalą, trzeba się przebić tu szybko. No, beznadziejne to było. Ale dobrze, mam save'a. I to takiego w miarę okej. Dobra. Teraz jakby to zrobić? Oni mi się tymi drzwiami wyleją. Tak delikatnie mówiąc. Teraz przydałby się tutaj... Sorry.
Okej. Oj. Chyba chyciłem. Oj, sorry. No. Dobra, nie wiem, co się dzieje. Boli trochę mnie głowa. Gdzie on tam poszedł? Znowu chyciłem. Ojejku. To już w ogóle była porażka. Dobra. Nie wiem, jak tą misję rozegrać za bardzo. Tutaj, okej. Tak, tutaj mi zaraz wyleci. Skubany, co się wychylił tylko. Gościu, nie wkurzaj mnie. No super to zrobiłem. Aaaa! <laughs> Co za kretyn. Dobra, teraz to dobrze zrobię. Trzeba... O, już mnie tu strzelał. W ogóle to się będę. Zrobimy tak. O, skubaniec co zdążył zwiać. No, wychyl się. Wychyl się. Się wychyli jak ja. Uciekamy. Dobra. I tu nieważne gdzie jestem, to i tak chycę. Nie można tego jakoś uniknąć ładnie. Będzie tu bił ten czołg? Dobra, jest ranny Niemiec. On do ludzi nie strzela, widzę, z tego czołgu, tylko z tego działka. Strzelisz do mnie? Strzelisz? Nie, no dobra. Jesteś cywilizowany. Chwilę, może gdzieś tu pójdę sobie. Tylko z Thompsonem. No w ogóle jakoś tak teraz spokojnie. No strzelę sobie. <laughs> Dobra, nice shot, fajnie. Co, znowu stąd nawalają?
Może to z tyłu. A to sto... Wow, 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 wow. Nie! Nie w tym momencie. Ech. Dobra, to jest po tym, jak zastrzeliłem. To jesteś ty mój, dobra. Jesteś przyjaciel. Ja ich rozpoznać nie mogę, co ja jestem. Okej. Dlaczego ja go nie zauważyłem? Gdzie jest mój Thompson? Dawać mi Thompsona. I spokój, tak? Po prostu? No dobra. Wydaje mi się, że jeszcze będzie trzeba tam właśnie w ten jeden czołg walnąć, dlatego to wziąłem. No właśnie, tego co słyszę nawet. W miarę to sprawnie nawet poszło. Dobra, chciałbym gdzieś teraz ten karabin jeszcze znaleźć, do niego amunicję. W sumie nie mam drugiego karabinu, to mogę nawet kara wziąć. Co? Bar? Co to jest? Fajne! Tylko tego FG jeszcze bym chciał tutaj znaleźć. Troszeczkę. Chociaż nie wezmę to po prostu. Chociaż kar. Ile do kara bym miał już amunicji? No troszkę bym miał, to mogę go wziąć w sumie. Pozbieramy jeszcze. W końcu wyjdzie na to, że wrócę się po Thompsona i go wezmę. I tak będzie najlepiej. No. Dobra, idziemy tam wyczyścić to. Do tego mam dużo amunicji. Chwila, to chyba powinny być jakieś tryby strzelania. Ale nie wiem, jak je przełączyć. Chwila, zaraz się dowiem. Opcje. Sterowanie bronią. Zmień tryb ognia 5 M. Dobra. Powrót. Jeszcze sobie save'a strzelę, jak już tu jestem.
Dobra, i teraz mogę snajpić. Czy tu mam jakieś... Nie, nie, to ja tego trybu nie chcę. Z czego mnie teraz nawalają? Chyba mamy tu iść, no nie? Bo gdzie indziej? Idzie ktoś ze mną? Czy mam sam iść? Nie wiem, nie ogarniam. W budynku to wezmę... To jest mój. Aha, oni tu już są, okej. To chyba gdzieś tutaj mamy iść. No, stamtąd strzelają, tu. To ja może sobie już zginę. Bo z taką ilością życia... Aha, apteczka była, dobra. To mogę w sumie grać dalej. Nic. Oj, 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 w jakim miejscu miałem save'a? Chycił? Chycił. Kurczę. Biorą. Tego snajpera zakichanego muszę zdjąć. Czuję się tylko zobowiązany, bo chyciłem od niego. Nie no, celem mi się uaktualniony jak padłem. <laughs> Nie wiem tu za bardzo jak do tego podejść. No zabij mnie już. No. Muszę sobie od razu się położyć. Dobra. Kar z lunetą. To z tym mogę strzelać. Dobra. To przynajmniej na raz bierze. Dobra, trzeba przeładować teraz ładnie kara mojego. Karcia. A masz ty. O, strzelali go ładnie. Ale czy trafili? A tu jest jeszcze. Dobra, drugi też już chycił. Tam jest pusto, czysto, czysto. Skąd jeszcze? Stamtąd jeszcze wrócił, przyszedł tam ktoś. Albo tamten się ocknął. Czysto?
Nie, znowu tam. Muszę mu w łeb przywalić, żeby na pewno nie wstał. Dobra, idziemy, panowie. Do przodu, chłopcy. <gasps> Dołek. Fajny. Nie wiem, czy był zapis, więc sobie sam zatroszczę się o to. I w tym miejscu kończymy. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i do usłyszenia.